Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, Szanowna Pani Poseł, Szanowna Pani Senator, wszyscy według godności i zasług, którzy żeście się tu zgromadzili. Drodzy Raciborzanie, drodzy goście, Narodowe Święto 3 maja, bo tak się formalnie nazywa ten dzień. Ustanowione, może dla wielu będzie to zaskoczeniem, w 1919 roku, później przywrócone w roku 1990. Można powiedzieć, nasze polskie święto. Święto Konstytucji 3 maja, święto majowej jutrzenki, jak niedługo usłyszymy w piosence, święto Rzeczypospolitej, święto obywateli Rzeczypospolitej. Ale także dzisiaj, jak słyszeliśmy w kościele, obchodzimy liturgicznie uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Nie wiem, czy było nas tak dużo, pewnie nie, ale pół roku temu, w tym samym miejscu, 11 listopada, w sposób równie uroczysty spotkaliśmy się tutaj. I właściwie można powiedzieć, jak wiele się zmieniło od tamtego czasu. Ze szczególnym uwzględnieniem daty 24 lutego tego roku. Ale przy głębszej refleksji można powiedzieć, że tak naprawdę to się niewiele zmieniło, albo prawie nic się nie zmieniło. Tylko my pewne sprawy widzimy jaśniej, wyraźniej i w takiej perspektywie, jak należy. Drodzy Państwo, czy rzeczywiście Rosja się zmieniła? Nie, nie zmieniła się. Czy cele Rosji się zmieniły? Nie, nie zmieniły się. Czy ofiarność naszych funkcjonariuszy służby granicznej się zmieniła? Nie, nie zmieniła się. Czy gotowość naszych żołnierzy do obrony Polski się zmieniła?
Nie, nie zmieniła się. Czy nasza polska gościnność się zmieniła? Nie, nie zmieniła się. Czy nasze serce gotowe nieść pomoc potrzebującemu się zmieniło? Nie. Proszę Państwa, niewiele się zmieniło. Można powiedzieć nawet, że nic się nie zmieniło. Ale warto wskazać, że to, co teraz wszyscy widzimy jasno, co dla każdego jest oczywiste, przecież byli tacy ludzie, którzy już wcześniej to widzieli i wcześniej o tym mówili. I dla których to nie jest żadna nowość, że jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji i tak wygląda świat, w którym żyjemy. I w tym miejscu należy oddać tym ludziom sprawiedliwość. Drodzy Państwo, to przecież rząd Zjednoczonej Prawicy jednoznacznie oparł nasze bezpieczeństwo o sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. I dzisiejsze wydarzenia na Ukrainie, działania Rosji, ale też i działania Stanów Zjednoczonych jasno pokazują, że to był prawidłowy wybór. Szanowni Państwo, pół roku temu usłyszeliśmy o planach zwiększenia armii polskiej. Dzisiaj jest uchwalona ustawa o obowiązku obrony ojczyzny. A gdy kilka chwil temu śpiewaliśmy Mazurka Dąbrowskiego, wspominaliśmy też Bonapartego. A to przecież Bonaparte powiedział: jeśli naród nie chce karmić własnej armii, będzie karmił armię cudzą. Te słowa brzmią szczególnie w tym roku, w roku 250. rocznicy pierwszego rozbioru Polski. Tak, tej Polski, która wtedy nie zadbała o swoją armię i koniec końców, mimo tej jutrzenki Konstytucji 3 maja, zakończyło się to tragicznie. I potem 123 lata niewoli. Szanowni Państwo, trzeba zadbać nie tylko o wojsko, bo państwo musi dbać o wiele rzeczy.
A warto to teraz tu powiedzieć jasno, bo tych rzeczy jest bardzo wiele i nie należy działać według zasady, że sparafrazuję tu słowa pewnego znanego polityka: po co w Polsce lotnisko, skoro jest lotnisko w Berlinie? Drodzy Państwo, musimy mieć własne lotnisko, własną armię, własny gaz, własne wiele, wiele rzeczy, wiele rozwiązań, wiele spraw. A po co to mamy mieć? Po to, abyśmy byli silni własną siłą, abyśmy mogli sami zadbać też o własne bezpieczeństwo. I niezależnie, że spojrzymy na to na poziomie ogólnopolskim, to odnosi się to też do naszego tutaj lokalnego życia, tego naszego miejskiego. Też wiele rzeczy musimy mieć swoje, które zapewnią nam kontrolę nad tymi sprawami, o które musimy zadbać. I to samo odnosi się do naszego osobistego życia. Każdy z nas ma takie sprawy, które muszą być jego i dzięki nim kontroluje swoje życie. Jak już powiedziałem, trzeba mieć własną siłę, aby inni nas szanowali. Jeżeli spojrzymy teraz na to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, na Ukrainę, to pewnie wielu by im dzisiaj nie pomogło, gdyby nie wykazali tej własnej siły. I to jest przykład, że trzeba mieć własną siłę, że trzeba umieć walczyć i wtedy można liczyć na sojuszników. Jak już wspomniałem o Ukrainie, warto w tym miejscu podziękować tym wszystkim, którzy pomogli i pomagają obywatelom Ukrainy, tym, którzy są tu w Polsce, ale też tym, którzy są na Ukrainie, którzy tam mieszkają, którzy tam walczą, którzy spełniają tam swój obowiązek, bo moim zdaniem, myślę, że to nie jest tylko moje zdanie, Ukraina teraz walczy niejako za nas. Drodzy Państwo, tym wszystkim, którzy przyłożyli swoją rękę do pomocy obywatelom Ukrainy, dziękuję.
Szanowni Państwo, patrząc na to, jak się to działo 24 lutego, można powiedzieć, że Racibórz zdał egzamin, Raciborzanie zdali egzamin. Polska zdała egzamin, państwo polskie zdało egzamin, ale przede wszystkim Polacy zdali egzamin. Szanowni Państwo, życzę wszystkim nam, abyśmy wszystkie te egzaminy, które przed nami staną, zdali celująco. Niech żyje Polska!